Hej widzowie, z tej strony Enderek, dzisiaj zagramy w The Return to Bloody Nights. Zapraszam do oglądania. Powiedziałem The Return to Bloody Nights. Nights. Tuesday. Nie zrobiliśmy w ostatnim odcinku, nie dałem rady. I teraz lecimy z tym shitem. Yeah. Już zapomniałem trochę, bo dawno. Znaczy dawno, kilka dni to jest dawno.
Greetings, Night Guard. Congratulations on making it to night four.
Eee, dobra. Dobra, co się robiło? Y, mamy... Okazało się, że to nie jest tak, że mamy bardzo dużo animatroników, w sensie, że sześć tego samego rodzaju, tylko że to ten jeden anim... Że jeden animatronik może chyba dwie funkcje pełnić? I don't understand. Nie wiem, teraz to już sam nie wiem. Już sam, sam się zaorałem, nie wiem, kurde. Elo. Mam trochę czasu. Można je sto razy nakliknąć. Jest fajnie. Satysfakcjonująco. Dobrze, że tu przynajmniej mocy nie ma, to jest ciekawe. O, ktoś tu już się dobiera do moich drzwi. What? Podskoczyłem na fotelu. Dosłownie. Się przestraszyłem. To jest taki niespodzie- niespodziewany jumpscare. Taki mini jumpscare. <clears throat> Taki jak Foxy w FNAFie, w FNAFie cztery z szafy wychodzący. Też, żeby, żeby nie dostać prawdziwego jumpscare'a, trzeba też dostać jumpscare. To jest ciekawa mechanika. Bardzo taka, nie wiem jak to nazwać, przyjemna. Może być. No, tyle mogę powiedzieć. Jest. No. Uff. Udało się. Trzeba wszystko na spokojnie. No to lecimy piątą noc. O, elo, Freddy. O, to ty, to ten skurczybyk. Dawaj dziecko. Oddawaj dziecko, typie. No, dlaczego nikt nie ma dziecka? No to co? William Afton to... Z... O, dziecko? Co słyszę? Chyba, chyba dzidziuś. Jakby to pan powiedzieć, jest pan w ciąży. Or someone shipped. A kto to był? Czyżby William... Nie, William Afton? No, bo to jego fabryka. Znaczy fabryka, kurde, nie fabryka.
Nic się na razie nie odblokowało, bo to jeszcze w sumie Friday, no kurde, ja myślałem, że już Friday pobiłem, jakoś tak nie zwróciłem uwagi.
I'm calling to express my condolences.
Dzwonię, żeby wyrazić sw- swoje kondolencje, nawet nie wyobrażam sobie, co teraz czujesz.
I can't even imagine what you're feeling right now.
Thank you, Henry.
Dziękuję, Henry, bez wątpienia to tragedia.
Without a doubt, this is a tragedy.
I'm sorry, William.
Ta. Przykro mi, William, jeśli mogę w czymś pomóc.
If there's anything I can do.
It's too late for that.
Na to już za późno, za późno na wszystko.
Too late for everything.
I know.
Wiem, też straciłem ludzi.
Lost people too.
Wiem, jak to jest, kiedy wydaje się, że świat się kończy.
I know what it feels like to feel that the world is coming to an end.
Hmm, ale Henry inaczej stracił ludzi.
No, you don't.
Nie, nie wiesz, nie masz pojęcia, jak to stracić dziecko.
You have no idea what it's like to lose a child.
Masz idealne życie, szczęśliwą rodzinę.
You have a perfect life, a happy family.
Nie, nie wiesz, nie wiesz, jak, jak się teraz czuję.
You don't know anything. You don't know how I feel right now.
William, ty Henry'emu zabiłeś córkę.
I'm sorry, William, I...
<laughs> Przepraszam, William, po prostu dosyć, dosyć.
Enough! Enough!
Nawet nie wyobrażasz sobie, co teraz dzieje się ze mną.
You can't even imagine what's happening to me right now.
I understand that you're going through a difficult time, William, but please don't do anything rash.
Rozumiem, że przechodzisz, przechodzisz trudny czas, William, ale proszę nie rób niczego pochopnie. To nie rozwiąże niczego.
Won't solve anything!
You're right, Henry. It won't solve anything.
Masz rację, Henry. Nic to nie rozwiąże, ale nie interesuje mnie rozwiązanie problemów.
I'm not interested in solving anything.
Interesuje mnie zemsta.
I'm interested in
Ale na kim? Na Henrym?
revenge.
Czy na Freddy's?
What do you mean?
Co masz na myśli?
You have it all, don't you, Henry?
Ty masz wszystko, nieprawdaż, Henry? Szczęśliwą rodzinę, pełne życie, a jednak los uderza bez ostrzeżenia.
A happy family, a fulfilling life. And yet, fate strikes without warning. William,
I know.
William, wiem, naprawdę mi przykro z powodu tego, co się stało. Czy mogę w czymś pomóc?
Truly sorry about what happened.
Pewnie teraz krzyknie William, na pewno.
Is there anything I can do to help?
no.
Nie.
There's nothing you or anyone can do.
Nie ma nic, co ty kiedykolwiek i, co ty lub kiedykolwiek inny mógłby zrobić, ale są rzeczy, które trzeba zrobić.
But there are things that
What things, William?
Jakie rzeczy, Williamie?
that's not for you to worry about.
To nie twoja sprawa, Henry. Pamiętaj tylko, że każde działanie ma konsekwencje, a niektóre konsekwencje są bardziej tragiczne niż inne.
Just remember this. Every action has a consequence, and some consequences are more dire than others.
Ja. Super. Good to show. Dominik. O, a co to, cupcake? O, mnie odwróciło. Też wiedziałem, że są jakieś sekrety w kodach.
Hello? Hey, good job, nice find. Um, hey, um, keep a close eye on things tonight, okay?
Więc mógłbym jakiś... Wiem, że jest jakaś minigierka.
I just finished checking the C C T V camera footage and everything seems to be in order.
Ta.
You're doing great so far, but especially now. Now listen, I know things have been a bit strange lately. The building and the other restaurants are closed, and the police are still investigating the disappearance of around six children. It's a serious matter, and we're doing everything we can to help the authorities.
Sześć. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa liczba.
Yet for some reason, police seem to think we're covering up evidence.
Jak?
But let me tell you something, that's not possible unless someone from our company is involved, and I can assure you we're not involved in any way. For Christ's sake, one of those children belongs to one of the founders of this place. The poor kid disappeared about a month ago. It breaks my heart to think about it.
No.
We will get to the bottom of this, though. Whoever is behind these incidents will pay if something bad happened to those kids, and for the damage they've done to our company's reputation. You can count on that.
Jo.
In the meantime, keep up the good work.
Ja nie mam czasu go szuka-, słuchać.
Check on those animatronics and let's finish this week strong.
Szukać, kurde, szukać, ta.
And when this is all over, mark my words, we'll take this company to new heights. We'll have entire malls dedicated to our lovable characters. <sighs> The future's looking bright, my friend. Anyway, I gotta run to the cinema to catch Electric
Co? Nie mam czasu, żeby sprawdzić prawe drzwi, mi tak kukiełko. Mm. A nie słyszałem oddychania. Ja pierdzie. Dobra, nie, ja go zmutuję, bo to nie, nie da się grać jak on gada ten typ. Naprawdę. To dodatkowe utrudnienia. Czekajcie. Oj, teraz będę słyszeć więcej. Dobra, teraz mam tak podgłośnione słuchawki, że będę aż za bardzo, aż za ba-, aż za bardzo mam te słuchawki podgłośnione. Już idzie. Ale on zapierdziela. Co jest? Tu się, tu się dzieje za dużo rzeczy naraz. Jakaś muzyczka? What the fuck is going on? Uga buga. I to jest G G, widzowie. G G.
Ja bym może spróbował ten secret zrobić. Naprawdę. Bo to jest powalone. Z tego co wiem, to to jest tutaj... Ogólnie trzeba byłoby znaleźć kod, ale tu można zrobić tak, że podobno się kliknie, jak się kliknie wszystkie liczby, to wtedy też się zalicza.
Lately. The building and the other restaurants are closed, and the police are still investigating the disappearance of around six children.
Teraz to tak chyba nie działa.
It's a serious matter, and we're doing everything we can to help the authorities.
What the fuck?
Yet for some reason, police seem to think we're covering up evidence. But let me tell you something. That's not possible unless someone from our company is involved. And I can assure you we're not involved in any way. For Christ's sake, one of those children belongs to one of the founders of this place.
Hmm.
The poor kid disappeared about a month ago. It breaks my heart to think about it.
Hmm. On mówi so big. So big, so big. On mówi so, so dziób, so dziób. Żeby był bardziej family friendly. Eee, ja pierdzielę, te drzwi to, to jest ma... Nie synchronizował się. Nie synchronizował się w ogóle. Przesrane. Dlatego wcześniej mu zamknąłem, bo myślałem, że się synchronizuje. Kurde, ale to tak nie wyszło. Ja. Co to? Śkidosek. Co tu się dzieje? Freddy FNAF, Pizzeria, Simulator, Purple Guy Incident. What? On dalej tam stał.
Przynajmniej jest ten, dobrze, że przynajmniej jest ten dźwięk, że on tam dopiero nadchodzi, jest takie sz. Jest! Jest! Przeszedłem! Guten Morgen! Jest! Udało się. What?
It has been many years since the incident that changed everything. I have done unforgivable things since then.
Tak? Niewybaczalne rzeczy. Zaginięcie rzeczy.
The missing children. It was all my doing.
To wszystko była moja robota.
But do not mistake my confidence for remorse, for I am not sorry.
Ale nie myl mojej pewności siebie z żalem. Bo nie żałuję.
My animatronics were always meant to be more than mere entertainers.
Moje animatroniki zawsze miały być czymś więcej niż tylko rozrywką.
They were created to wield fear, to evoke terror, and bring forth the ultimate consequence, death.
Zostały stworzone, aby siać strach, wywołać terror i przynosić ostateczną konsekwencję. Śmierć.
Oh, Elizabeth, my sweet Elizabeth, she failed to listen to me, and she became the unfortunate victim of a programming error, a mere flaw in my creation.
O Elizabeth, moja słodka Elizabeth, nie słuchała mnie i stała się ofiarą błędu w programowaniu, zwykłego błędu w moim dziele. My creation. The joy of creation.
I could not bear the burden of responsibility, for that would tarnish my flawless image.
Ale nie mogłem ponieść odpowiedzialności, bo zniszczyłoby to mój nieskazitelny wyzier... Wyzer...
Instead, I pushed the blame away onto others, for I could not admit fault.
Nie, nie masz nieskazitelnego. Zamiast tego przerzuciłem winę na innych, bo nie mogłem przyznać się do winy. Super! Jesteś bardzo odpowiedzialny.
Then there was Charlotte,
Potem był Charlotte, córka Henry'ego.
Henry's daughter.
Nie mogłem patrzeć, jak ona, on cieszy się swoim szczęściem i otrzymuje całą pochwałę za naszą pracę.
I could not bear to see him bask in all his happiness and receive all our work. My jealousy consumed me,
Moja zazdrość mnie pochłonęła i musiałem wziąć sprawy w swoje ręce.
and I had to take matters into my own hands. Do not think for a moment that I fear the consequences of my actions.
Nie myśl nawet, że boję się konsekwencji moich działań.
I am not guilty, not in my mind.
Nie czuję się winny. Nie w moim umyśle.
I meticulously crafted the evidence to make it appear as though Henry was the one responsible, for I had bigger plans in mind.
Dokładnie stworzyłem dowody, aby wyglądało, że to Henry był odpowiedzialny, bo miałem większe plany.
Plans that require my full attention and dedication.
Plany, które wymagają mojej pełnej uwagi i poświęcenia.
I have built a new place for my new creations.
Zbudowałem nowe miejsce dla moich nowych stworzeń. Miejsce, które wzbudzi podziw i strach w sercach wszystkich, którzy je zobaczą.
A place that will instill wonder and fear into the hearts of all who bear witness. And soon I will reveal what is coming next.
A wkrótce ujawnię, co nastąpi dalej. Oh baby! Ho, ho, ho. Jak Sister Location. Muzyczka. The end. No.
No, super ta muzyka. Tak, the end. Wiem, the end. The end. Still missing. Oj, ten Spring Bonnie. Twisted Mind Games present The Return to Bloody Nights Game by Kazowski. Direction, writer and game art director Kazowski Alexander. Game design Kazowski Amazon Steel Dude. Character and artist three D modeling, C D scripting, y, designers, y, Kazowski program co coding, game, game visuals, lead concept artist, cutscene art, y, Instagram, voice actors, Jesse Kaus as WILLAM AFTON, Chris Mitolas as Henry Henry, Elia Bond as Water Brogie, Nicky Biro as Karen Tape Assistant. A. Demo and Homeo. Nie wiem co to. Studio, Effect, Special Thanks, Noc szósta, Ending Cutscene Music. YouTube? Będzie w szóstej nocy cutscenka jakaś. Muzyczka będzie fajna. No i tu są dużo innych story playing. Ciekawe, ale ten, ten Spring Bonnie po lewej naprawdę wygląda zatrważająco. No. Czy się zmieniają plakaty? Dziwne. Thanks for playing. To była bardzo dobra gra. Bardzo dobra gra. Bardzo dobra gra. I co? Okej. Mm, Payday. Saturday. Challenge. Extras. Nie ma extras. Te ex tu jest napisane, o której się y, będzie robić ten. Y, kurde. Y, jak. No nie, chodzi mi o to, że będzie Beat the gameplay, alt, game. Nie, no to chyba musi być po prostu ten. E, musi być e, noc szósta, żeby to ogarnąć ten Saturday. Znaczy, żeby. Extras i challenge. Custom Night Game Modes. Ciekawe, jakie są game mody, żeby przejść.
Dobra. Więc widzowie, to by było na tyle. Zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć, pa!